Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A że dzisiaj czwartek, to będziemy robić porównanie butów i będą to K D czternaście po raz trzeci z rzędu oraz Lebrony osiemnaście low. Ale zanim przejdziemy już do samego porównania butów, pamiętajcie subskrybować kanał, będę bardzo wdzięczny, oraz polubić ten film, ponieważ to daje więcej wyświetleń, więcej lajków, większe zaangażowanie, em, ludzi pod filmami, więc możecie też komentować, będę bardzo wdzięczny. I dobra, przejdźmy już do samych butów. Y, jak dla mnie, jeśli chodzi o takie buty naprawdę stopki, stopki, wiecie, tych cenowych danych firm, to w tym roku, w tym sezonie, który się teraz skończył, bo już mamy letni, więc ja już uważam to już za może kontynuację, od września nowy sezon. Te dwa buty są dla mnie najlepszymi butami, takimi, wiecie, high, high, high price. I chcę je porównać, ponieważ dla, no naprawdę, dla mnie nie ma lepszych butów w wysokiej cenie. Ten przedział cenowy powyżej sześciuset, no dla mnie nie ma nic lepszego. Już widzieliście ich porównanie z LeBronami High'ami, tych widzieliście porównanie z LeBronami High'ami, wygrały. Czas porównać je między sobą. Jeśli jesteśmy już przy wysokich cenach, to zacznijmy może od ceny do sztosa. Ceny tutaj oczywiście różnią się w poszczególnych C W, to jest od sześciuset pięćdziesięciu dziewięciu do siedmiuset chyba czterdziestu dziewięciu najwyższa cena. Tutaj no ceny na razie są wszystkie takie same, czyli sześćset trzydzieści dziewięć. Więc cena jest praktycznie ta sama. Co jest tu różnicą? Różnicą przede wszystkim będzie to, jakie są sztosy. A moi drodzy, Lebrony osiemnaście low mają największe sztosy, jakie są. Bo tak, mamy to Sakura, piękne, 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 piękne. Dodatkowo mamy to drugie od Atmosa, też giciu. Dodatkowo mamy te z Looney Tunesami. I tam nie każde mi się podoba, broń Boże. To dwukolorowe z Strusiem Pędzi Wiatrem i Kojotem, Kosa, Bugsem i Skaczorem. Okej. I to ostatnie z Tweetim i Kotem, eee, już takie najmniej, takie nawet, nie, ja bym nie kupił. Jak będziecie na promocji za poniżej, poniżej czterystu złotych, to wtedy przemyślę. Tak to nie ma takiej opcji. No to wymieniłem tych C W na tyle dużo, że myślę, że raczej te buciki nie mają podjazdu, jeśli chodzi o sztosy. A tutaj cały czas czekam na kolaborację ze sklepem Titans, bo ostatnie dwie pary butów były i tu też chcę, ponieważ kolaboracje z Titansem są najpiękniejsze na światach. I tak, no. Więc tutaj cena do sztosa, zdecydowany punkcik, mamy jeden do zera.
No to czas przejść do podeszwy i trakcja. No trakcja, moi drodzy, to szczerze powiem, że trakcja w Lebronach siedemnastkach była lepsza niż w osiemnastkach. To jest jedyny plus siedemnastek nad osiemnastkami dla mnie tak naprawdę. I zresztą miałem porównanie siedemnastek i osiemnastek. Tu mamy taką samą trakcję. Akurat w przypadku tych mamy tą gumę transparentną. Grałem ich tylko na hali, żeby nie było. Zresztą widać, że za bardzo brudne nie są, tylko tutaj, no ale to jest kurz głównie. Tam jest naprawdę spoko. Na dworzu, a nie wiem, nie wiem jakby to było. Nie wiem jakby to było, jakby się w nich jeździło. Tutaj ta trakcja jest super, ja bardzo lubię. Nie jest to trakcja z poprzednich, tu też poprzednia edycja dla mnie miała lepszą trakcję, ale tu jest bardzo dobra i jest na pewno lepsza niż w Lebronach. K D-ki wygrywają z Lebronami w trakcji, drugi rok z rzędu. No, dla mnie K D-ki mają naprawdę bardzo, bardzo fajną trakcję, więc zgrzeszyłbym, jeśli dałbym punkt gdziekolwiek inaczej niż dla K D-ków i mamy jeden do jednego. Skoro była trakcja, czas na amortyzację. Jak wiecie, amortyzacja, im więcej amortyzacji, im bardziej to tłumi, tym mniejsza responsywność. To już zależy tylko od Was, czego Wy chcecie od buta więcej, czy więcej amortyzacji, czy więcej responsywności. W moim przypadku ja wolę więcej amortyzacji, dlatego ten but, mimo tego, że ma air travel po całej długości, to tutaj z tą wielką poduchą i z tym reactem w podeszwie jest więcej dla mnie naprawdę amortyzacji, tej takiej wytłumiania tego boom, więc ja dam punkt tutaj. Oczywiście dla każdego będzie to troszkę inaczej i pamiętajcie, moje porównania są bardzo subiektywne, a nie obiektywne, nikt nie jest obiektywny. Tutaj wiadomo, że jeśli ktoś woli więcej responsywności, dałby punkt tutaj. Ja daję tutaj i mam już dwa do jednego. I kolejna kategoria, no to ochrona moich rozkrakotanych stawów. I tak, jeśli tu mamy lepszą amortyzację, tu lepszą trakcję, to decydować będzie zamknięcie stopy. No to jest dość oczywiste, ponieważ zamknięcie stopy też decyduje o tym, jak bezpieczni jesteście w bucie. Nie kierujcie się tylko tym, że but jest wyższy albo niższy. No ten wyższy jest trochę. Ten low to tak wam powiem, że jest chyba z nazwy, bardziej bym to nazwał midem. No ale mi to nie przeszkadza kompletnie. Stopa jest super zamknięta, zresztą mówiłem to już w poprzednim odcinku. Znaczy super, no jest bardzo dobrze zamknięta. Szczyt lockdownu stopy to to nie jest. To nie jest taki lockdown, jak nam rząd wprowadzał, ale jest dobrze. <laughs> Tutaj jest ok, jest spoko.
Na pewno lepiej dopasowane niż LeBrony osiemnastki, ale jednak oczywiście to wysokie, ale no nie do końca, nie do końca, nie do końca. I tutaj też muszę dać punkt dla K D i mamy już dwa do dwóch. Została nam ostatnia kategoria, czyli wygoda. Tutaj, jak wiemy, względem osiemnastek wysokich poprawili to z tym językiem, tak, tu już jest lepiej w tych y, osiemnastkach lowach. Wyciągają wnioski z błędów, a tak naprawdę nie wyciągają, ponieważ ten but to pewnie był już zaprojektowany ze dwa lata temu i to nic nie zmienia. Ten but pewnie też był zaprojektowany ze dwa lata temu, więc jeśli ktoś myśli, że w lowach tutaj to wprowadzili naokoło języka, bo ludzie narzekali, że w highach to drapie, to nie, na pewno nie. Dobra, to jeśli chodzi o język, tutaj mamy strapa, który też powinien mnie drażnić i drażni, ale nie tak bardzo. Powiem wam, że jak na strapa to jest taki bardzo niski tier, bardzo niski tier wkurzania mnie przez buta. Tutaj materiały są troszeczkę gorsze. Tutaj poduszek jest... Wiecie, ja zawsze mówię o tych poduszkach przy Achillesie i czasami się normalnie sam zastanawiam, czego ja chcę, ponieważ tu jest dużo poduszek, one są dość twarde, ale tutaj sama pięta ma taki beton, tutaj jest lepiej dla mnie, po prostu niżej schodzą te poduszki i tu mnie drażni po prostu Achilles, bo wchodzi mi tam ta pięta i leciutko mnie tam, wiecie, dotyka. Nie boli to jakoś, nie podrażnia mi go na tyle, żebym się wkurzał, ale czuję go. Tutaj nie czuję nic. Dodatkowo fajniejszy materiał, dodatkowo tutaj na bokach też fajniejsze poduszeczki. Nie jest to kazus Dame'ów siódemek, że jest tam za miękko, jest odpowiednio, więc naprawdę jest gicior. Ja nie narzekam. W takim wypadku punkty mogą polecieć tylko w jedną stronę i są to K D czternaście i to one wygrywają ten pojedynek i mamy już trzy do dwóch. Kilka słów podsumowania. Mm. Uważam, że dla cięższych zawodników, bardziej takich grających statycznie, lepsze będą Lebronki. Poza tym są piękniejsze, szczerze powiedziawszy. Dla mnie w tym roku wysokie nie istnieją, gdzie w przy-, zeszłym było na odwrót, a lowy są kozakami. A K D to lepsze buty dla większości graczy. Może nie są za piękne, ale użytkowo są naprawdę dobre. I w szczególności jeśli chcesz większej responsywności od buta, a przy tym spoko amortyzacji, ponieważ Zoom Travel zawsze będzie spoko amortyzacją. No, dobra, byczki. Z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w najbliższym odcinku w sobotę, a tam zobaczycie First Impression do Nishu zero trzy. Na razie.